Dzięki grze Minecraft nasi gracze stworzyli niekończące się opowieści o kreatywności, odwadze i przyjaźni, ale także o porażkach, poświęceniu i nowych początkach. Historie mają moc. Legendy uczą nas o tym, co minęło i o tym, co mogło być. Tworzą pomost między nami a pokoleniami dawno minionymi i tymi, które nadejdą. Rozpoczynam ten podcast od słów, którymi zaczyna się strona poświęcona grze, której temat dzisiaj wam y, przybliżę i opowiem, co nas czeka już najbliższej wiosny, bo wtedy ta gra ma wyjść. I cieszę się, bo to będzie bardzo świeży temat, ponieważ powiem wam o czymś, co mm, zostało wydane dwa dni temu, bo dowiedzieliśmy się dokładnie o tym, że w grze będzie dostępny tryb multiplayer, w którym będziemy mogli grać nie tylko w koopie, ale też przeciwko innym graczom online. Oczywiście cały czas motyw tego, że będziemy musieli pokonywać przeciwników, którzy chcą się dostać do naszego świata, nadal zostaje, więc prócz przeciwników online mamy też te N P C-ty, z którymi też będzie trzeba walczyć i być ostrożnym cały czas. Witam was w trzynastym odcinku Minecastu. Z tej strony FloRekt. Minecraft Legends naprawdę zapowiada się przekozacko. Poruszę w tym odcinku kilka zapytań odnośnie gry, które samemu chciałem wiedzieć. Oczywiście wiedziałem, że ta gra wychodzi, wiedziałem, widziałem mniej więcej, jak będzie wyglądać, ale nic poza tym. Dlatego zacznę od głównego zarysu historii, która czeka nas w, w, w grze. Świat zewnętrzny, czyli Overworld, zbiera się razem przeciwko wygłodniałym piglinom. Co mi się bardzo podoba ze strony twórców, to jest to, że wydarzenia, które są przedstawione w grze, nie wiadomo, czy się wydarzyły, ponieważ jest to legenda przekazywana przez wieśniaków z pokolenia na pokolenie. I od razu jak to przeczytałem, nasunął mi się do głowy najnowszy mob, który wygrał głosowanie, czyli Sniffer. On też w opisie ma, że jest legendarnym stworzeniem, stworzeniem z przeszłości, który zostaje obudzony. Więc kto wie, może Sniffer pamięta wydarzenia z Minecraft Legends. Sama gierka będzie grą akcji w strategii w perspektywie z trzeciej osoby. Szatą graficzną mi przypomina troszeczkę Borderlandsy, tylko troszeczkę, nie, nie, nie mocno. Takie tam delikatnie obrysowane rzeczy, trochę bajkowa grafika, tak minimalnie. Ale co mi się bardzo podoba, to to, że Minecraft Legends przypomina grę, w którą nie udało mi się zagrać, która była podobno Bardzo miała ogromny potencjał do stania się jedną z najbardziej grywalnych gier mm, takich pikselowych, czyli Cube World. Niestety gra, gra upadła, ale bardzo mi ją przypomina. I cieszę się, że w końcu będę mieć okazję pograć w coś podobnego. Oczywiście gry się różnią, ale bardzo mi przypomina tą gierkę i cieszę się, że będę mógł w nią zagrać. Głównym bohaterem będzie nasza legenda, która musi pokonać pigliny, które próbują dostać się do naszego świata. Co ciekawe, w jednej z zapowiedzi widzimy, że pigliny mają czterech przywódców, z czego jeden jest takim, powiedzmy, głównym bossem. I każdy z nich, każdy z tych władców piglinów czy potworów z piekieł będzie odpowiadać za inny rodzaj jednostek, bo każdy z nich wygląda inaczej. Bardzo myślę, że, że częsty motyw w grach czy w filmach, ale tak jak często on się pojawia, wszyscy go lubią, że musimy dojść do pewnego momentu, żeby pokonać jeden rodzaj jednostek, bo one się na przykład powtarzają w danym levelu. Tylko że nie. <laughs> Chodzi o to, że gra będzie ogromnym, otwartym światem. Więc kiedy dołączymy do gry, będziemy grać na jednej mapie cały czas. Nie będzie tak, że musimy, dostajemy poziom, na którym będziemy musieli pokonać dany rodzaj, daną ilość przeciwników, tylko będziemy chodzić od punktu do punktu, zbierać jednostki, budować kolejne osady, własne bazy, tak zakładam, żeby polepszać jednostki, żeby zdobywać ich więcej, żeby móc pokonywać kolejne, kolejne portale, bo, bo to chodzi o niszczenie portali. To jakby na razie to widzieliśmy, że trzeba niszczyć portale. Może później będą jakieś wielkie forty zbudowane przez pigliny. No to się okaże, bo tego jeszcze nie widzieliśmy. Oczywiście, tak jak w każdej strategii mamy, mamy możliwość zarządzania jednostkami, o czym też jeszcze wspomnę. Twórcy gry stworzyli struktury, które nie pojawiają się w klasycznym Minecrafcie, nigdzie w zasadzie, bo y, dostajemy parę miejsc i parę postaci, które nigdy wcześniej się nie pojawiały. Zaczniemy od serca świata, w którym się pojawimy, czyli studnia losu. Y, stamtąd dostaniemy najpotrzebniejsze nam rzeczy, którymi będziemy mogli zarządzać naszymi jednostkami. W, samej, w samym świecie gry dostajemy, powiedzmy, takich trzech, oni po angielsku nazywają się The Hosts, takich gospodarzy świata.
I tutaj kolejny taki uśmiech w stronę graczy od twórców, ponieważ ci gospodarze są to trzy y, urocze, urocze stworzenia. Jest to siła, wiedza i akcja. Każdy z nich wygląda inaczej, y, ma jakieś takie cechy, cechy bardzo go wyróżniające. Siła na przykład jest wysoka i ma cztery oczy. Wiedza jest malutka i ma uroczy, uroczy kapelusik. Za to akcja jest gruba, ma wielkie, duże oko, ale ma dziecięcy głos. I według twórców siła, wiedza i akcja to są trzy cechy wyróżniające graczy Minecraft. Siła jako chęć odkrywania świata, wiedza jako znajomość receptur do budowania przedmiotów oraz akcja to ciężka praca, żeby stworzyć coś na swoim świecie w grze. Myślę, że w trakcie gry będą to takie e, pomagajki, e, które będą nam dawać podpowiedzi jako takie samouczki. I też myślę, że będą dawały nam misje jakieś poboczne, czy, czy nawet wątki główne, bo w jednej z zapowiedzi siła, wiedza i akcja zbierają się razem, żeby, żeby wykminić, jak to się dzieje, że one się teleportują, te pigliny, do naszego świata i że coś trzeba z tym zrobić. Z tej studni losu dostajemy trzy rzeczy. Płomień stworzenia, czyli umiejętność stawiania i budowania spawnerów dla naszych pomagierów w walce. I myślę też przy okazji, że dzięki temu możemy budować y, różne struktury. Sztandar odwagi. Nim zbieramy nasze jednostki i, wy, i dzięki niemu możemy nimi sterować. Oraz lutnie. Po angielsku fajnie to brzmi, the lute. Dzięki któremu przyzywamy alaje i one pomagają nam w budowie. W tej grze gracz nie robi nic, jeżeli chodzi o budowanie. Wszystko jest robione za niego. Zbierane surowce, budowanie, mm, walka. Nie, walkę, walkę samemu możemy przeprowadzić, bo w, w gierce jeździmy na naszym rumaku, czy, czy w jednej zapowiedzi był pokazany taki przecudowny e, fioletowy kot szablozębny. Jeżdżąc na naszym rumaku możemy, możemy zabijać jednostki, machając mieczykiem. Cały świat też bardzo różni się. Nie, bardzo to za mocne słowo. Różni się od, od świata, którego znamy. Również pigliny, ponieważ pigliny są bardzo urozmaicone. Tak jak mówiłem, dostajemy ich różne dodatkowe wersje, nie tylko te, te podstawowe, które znamy z klasycznego Minecrafta, ale flora i fauna też są bardzo urozmaicone. Dodano mnóstwo uroczych zwierzaczków, które prócz tego, że wyglądają słodko, raczej nie będą miały innego zadania w tej grze. Na przykład zostały dodane borsuki i z tego, co mi się wydaje, to chyba jeże też mają być dodane. No i znowu się powtórzę, ten, ten tygrys szablozębny fioletowy, który też wygląda przecudownie. Jestem na sto procent pewny, że jak tylko go odblokuję, to to będzie mój, mój główny środek transportu. Wspomniałem wam o alajach i w jednym z odcinków o my, Minecraft Live powiedziałem o tym, że tak myślę, że Troszeczkę to tam było, że moja teoria jest taka, że troszeczkę namieszali, żeby Alaje wygrały, bo myślę, że już y, od dawna mieli zaplanowane Minecraft Legends, ale pojawiają się tam Alaje i są ich dwa rodzaje. Niebieski, taki, który znamy z gry, oraz żółty. Dla mnie on jest pomarańczowy, ale, ale ta, twórcy nazwali go, że jest żółty. Naszą lutnią niebieskiego y, alaja możemy wysłać w dane miejsce. Na, na zapowiedzi był to taki obszar w, w, na kształt kwadratu, w którym niebieski alaj, bo one są od zbierania materiałów do budowy, zbiera wszystko, co się na nim znajduje. Mam na myśli drewno na przykład, albo stone, albo diamenty, albo redstone, bo mm, to nie jest tak, że on wykopuje cały chunk na przykład. Nie, nie, nie. Zbiera to, co jest powiedzmy na zewnątrz i to, co jest uwzględnione jako przedmiot do budowy. Natomiast żółty alaj buduje dla nas to, co mu każemy. Co do budowy, w pasku zadań, które, yy, który, który mo- można obejrzeć na zapowiedziach, mamy kilka struktur, takich podstawowych, jak na przykład most, wieża strzelecka czy, czy schody na przykład. Ułatwiają one przemieszczanie się, ponieważ yy, na przykład jadąc nie jesteśmy w stanie przeskoczyć kanionu, ale możemy zbudować tam most. Jeżeli mamy wystarczająco dużo materiałów do budowy, to może te alaje nam to zbudują. W trakcie gry możemy znaleźć skrzynię z niespodziankami od alai i nie jestem tego pewien, ale możliwe jest tak, że z tych skrzynek będziemy dostawać alaje, ale tutaj stawiam duży znak zapytania, bo nie jestem tego pewny, ale na pewno będzie jakiś sposób, żeby zdobywać ich więcej, żeby budować na przykład szybciej albo wydobywać więcej, więcej materiałów. Na start dostajemy tych alai z, z pięć z każdego rodzaju, a myślę, że, że powinno być ich więcej, jeżeli byśmy na przykład w trakcie gry, w trakcie walki potrzebowali szybko zbudować jakąś, nie wiem, wieżę strzelecką czy coś do wsparcia naszych jednostek. I tutaj przychodzi czas na to, żeby powiedzieć o tym, że nasza legenda zrzesza wszystkie stworzenia ze świata zewnętrznego. Wszystkie stworzenia, mam na myśli też takie, przed którymi uciekamy w zwykłym Minecrafcie, czyli creepery, zombie i wszystkie takie niefajne potwory, z którymi nie mielibyśmy ochoty w prawdziwym Minecrafcie się przyjaźnić. Dodatkowo pojawiają się też nowe potwory, na przykład Plank Golems. Są to takie drewniane, drewniane pudła na nóżkach z oczami, które mają taką, taką trąbkę i z tej trąbki strzelają strzałami. No wyglądają też uroczo. I chyba z takich tych e, dobrych jednostek, które, które możemy przyzwać, które, może, które widzieliśmy na zapowiedzi, To golem katapulta, który wyrywa fragmenty ziemi i rzuca nimi w struktury przeciwników. W hubie do zarządzania jednostkami widzimy opcje też na wiele innych potworów, na przykład pillagerów. Każdy jakby rodzaj takiego golema małego będzie mieć opcję na wersję golema dużego, czyli na przykład jak mamy, mamy tego Plain Golems na przykład, to myślę, że może, będzie można zrobić takiego dużego. Ale co ważne, w tym menu do zarządzania jednostkami możemy wybrać stricte, którą jednostkę chcemy gdzie wysłać. Z tego, co wiem z doświadczenia w strategiach, zawsze jest tak, że jakaś jednostka kontruje inną jednostkę. Więc zamiast wzywać wszystkie jednostki razem, które są dookoła nas, naszym sztandarem odwagi, możemy wybrać konkretnie tą jednostkę, żeby poszła w tamto miejsce, żeby zniszczyła coś, co ta jednostka kontruje. Uważam, że to jest bardzo fajne. Na początku myślałem, że będziemy niestety musieli jakoś ich, yy, wiecie, fragmentem tego sztandaru zaczepić, żeby tą część wysłać tam, ale nie, dzięki temu menu będzie można zarządzać konkretnymi jednostkami. I naprawdę już nie mogę się doczekać, jak będę mógł odkrywać, co pokonuje co. Zawsze lubiłem to w takich strategiach, żeby odkrywać, która jednostka jest mocna na którą. No i najnowsza informacja, którą dostaliśmy dosłownie w, w czwartek albo w piątek, o tym, że czeka nas rozgrywka y, multiplayerowa w koopie. Będą stworzone dwie drużyny, z czego w każda będzie składała się z czterech legend. Y, będziemy pewnie spawnować się na jakimś y, randomowo wygenerowanym świecie i prócz tego, że będziemy musieli walczyć między, między sobą, między naszymi przeciwnikami online, to główny motyw gry, czyli pigliny próbujące przejąć świat, cały czas będą nam przeszkadzać i to cały czas będzie po części cel rozgrywki, żeby nie dać pokonać piglinom tego świata zewnętrznego. Naprawdę fajnie, bo, bo będzie można się podzielić zadaniami, jeżeli będzie się grało więcej osób. Dlatego bardzo nie mogę się doczekać tej opcji nagranie online ze znajomymi. A nie chciałem tego podawać wcześniej, bo było tylko tam delikatnie wspomniane, że będzie jakiś tryb multiplayer, ale na szczęście dwa dni temu było, dodali filmik taki zarysowujący główny motyw tego trybu multiplayer. Mam nadzieję, że tak jak ja czekacie na najnowszą grę od Mojangu. Uważam, że niedługo, bo wiosna przyszłego roku, a czas leci jak szalony, więc to, to nie... Myślę, że to nie tak długo. Cieszę się, że jest taka Słuchalność tego podcastu. Bardzo mi z tego powodu miło. Mam nadzieję, że jak ktoś sobie tego słucha, to jakoś zachęcam go do powrotu grania w klocki albo, albo no po prostu jakoś mu to poprawia dzień. Słuchanie o, o, o grze, o której mało wiedział, albo o grze, w którą kiedyś grał i przestał. Bardzo mnie cieszy, że jest taka słuchalność na, na Spotify'u i, i, i na innych platformach. Następny odcinek będzie o zapowiedzianym ostatnio już Technoblade'zie. Opowiem wam o nim jak o najlepszym graczu klocków, który kiedykolwiek istniał. I chciałbym, żebyście, chciałbym, żeby, żeby polska scena y, taka minecraftowa usłyszała o nim i myślała o nim tak dobrze, jak robi to, to, robią to zagraniczni twórcy. Naprawdę gość robił niesamowitą robotę i o nim opowiem wam w następnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się. Życzę wam y, miłego tego zimowego czasu, bo wczoraj spadł śnieg, więc trochę już zima. Y, do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa.